Z tej strony tutaj Gracjan, dzisiaj jest najnowszy odcinek w tym nowym kanale. To jest odcinek taki, druga część, bo na tamtym filmie dużo się pozmieniało w tym filmie. I jest nasz Max, gdzie mówiłem w następnym odcinku, no znaczy, że w tamtym odcinku jak nagrywałem, to mówiłem, że Max dołączy i dołączył.
Dzień dobry.
Przywitaj się.
Dzień dobry.
No i dzisiaj będziemy grać sobie hordobicie. Mam nadzieję, że wygramy. Będziemy po prostu walczyć z szkodnikami, po prostu, co?
No.
No, mam nadzieję, że macie subskrypcję i łapkę w górę, bo...
Bo jak nie, to się tam do was przejdę do domu.
No właśnie, i mam nadzieję, bo będziecie mieć poważny problem. No, to zapraszam do odcinku. Nigdy do połowy tylko powiem. 20 minut trwa ten filmik, albo 30, ile tam chcemy. No. No i zaczynamy, co?
No lecimy.
Lecimy i gramy najpierw w Hordobicie, potem zagramy sobie w Battle Royale.
Momencik, idę po słuchawki. To dam na chwilę anuluj.
Dobra. Okej. Max poszedł do posłuchawki, a runda się zaczyna. O kurde.
Czy ciebie dołączyło beze mnie?
Naprawdę?
To mnie tam nie ma, a u mnie ciebie dołączyło.
Czekaj, naprawdę?
No.
No to wychodzimy.
O Jezus, mi się słuchawki poplątały. Co to ma być?
Ale wiesz, że tak włączyłem, żeby nie było tego przygłosu.
No wiem i o to mi chodzi właśnie.
Ale ja tego nie mam. Ja tego nie mam. Jak ja rozmawiam, to ja nie słyszę, że ja coś gadam.
To jakby coś, że nie musisz.
Słuchawki nie działają, bo jak je podepnę, to totalnie nie mam głosu. To czekaj. I teraz robię speedrun. O Jezus. No kurde.
Słychać?
Okej. Jezus, moje drzwi ucierpiały.
To?
No.
Słychać?
Słychać. O kurde!
No to napiszcie w komentarzu, czy było słychać, że Max coś powiedział. Jak tak, to wpiszę w komentarzu. No.
Ale w jakim sensie powiedział, bo ja nie pojmają.
Co?
W jakim sensie powiedział?
No, czy coś powiedział, na przykład, nie wiem, cześć widzowie i tak dalej.
Czy mam...
A ty bierzesz tą połowę.
Cześć widzowie!
Ja biorę tą połowę.
O, pompa. Spamiąca w dodatku.
O, ja też.
Ej, lucik super.
Co?
Lucik to jest super.
No, teraz to tak.
Ty, ale mam pompę. Na co to wymienić? Nie wiem, dropnę to tu. Czekaj. Wiem. To wywalę, wezmę pistolecik. Ty, Spider-Man!
Tutaj masz jakby coś broń.
Wow.
Spider-Man!
Chodź boli Spider-Man. Nie, nie jesteś fajny.
Ja tu pamiętam. To on właśnie to namalował.
Ja też to pamiętam.
A to było w starych czasach.
Wiem, ja widziałem, bo ja se kiedyś oglądałem wszystkie jakby eventy.
No ja też.
I w jednym evencie właśnie...
Bo po prostu widzowie było dla nas takie interesujące.
No tak.
Bo to było, że tamtego emotkę, tamtego skina i tak, bla, bla, bla.
Ej! Ej, problemy! Problemy!
Problemy Neymana, bo się zatrzyma.
Jezus! Przed papają mi się to pojawiło.
Uważaj!
Okej.
Otwieraj, otwieraj.
Dobra.
Mamy rifta na ucieczkę.
Zniszczę ten. Mogę ja go zniszczyć?
Tak.
Dzięki.
To ja idę, ja ci pomogę. Trochę. Ja idę po szmaragd.
Okej. Po szmaragdu się pojawiło.
Będziemy mieć razy. Ty niszcz ten. Dobra, mamy razy 2.
Powaliłem DS-a. Ej, mam lekki problem.
Zniszczyłem też.
Ej, mam totalny problem. Okej, nic nieważne, żyję.
Jaki? Żyjesz?
Mhm.
Idę po kolejny szmaragd.
Jakoś. To mój, bo ty za dużo.
Dobra, to ja zniszczę ten.
Okej. Ja otworzę.
Otwieraj.
Ty weźmiesz lód.
Dobra.
O, prawie ci wziąłem. Ja rozwalę ten. Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie wolno, tak? Spróbujmy pobić rekord w Polsce.
Mamy broń na bossa.
Ej, tu też to jest. Tu też. Ej, teraz zauważyłem to wszystko, że to jest naprawdę stary czas.
Oho.
Jakby tych sezonów już nie ma i nigdy nie będzie.
Mamy RPG-a.
Super. Lub.
To będzie ze mną nie walczy. Już, już. Spokój. No proszę.
Spokój.
Proszę.
Idę ci pomóc.
Próbuję ich zdjąć z kilofa wszystkich. O kurde, to było dobre, Gracjan.
Dzięki. Oho!
Ej,
Prawie dostałam HP na końcu.
a ja dostałam kilo do bicia.
Tak?
No, fajnie, bo fajny jest.
Jaki kilo horda bicia?
Nie wiem.
No to czekamy na kolejną rundkę.
Ej, o, to mi się przyda, czekaj. Wezmę se na to, ej, weź to, bo to nam się przyda potem.
Dobra, okej. To będziemy mieć już dwa. Ja sobie ten... Nie! Zostawiamy ich, nie bijemy ich, bo zmarnujemy ammo.
No to z kilofa. Ej, help, gościu.
Dobra, jednak nie, jednak nie, jednak nie z kilofa.
Ej, mogę ich zabić tym?
Uciekaj.
Bo jest takie fajne zadanie, ty też je zaliczysz. Uwaga, ja ich zabiję.
To ty broń, a ja nie będę marnować, bo nie chcę.
Wybuchli. Wybuchli.
Ała! No. Nie! Nie cukierek! Ała!
Pomagam, pomagam, pomagam.
Help! Zabijamy go? Dobra, coś tam.
O kurde. Patrz, ile ja mam tych punktów w ogóle, niechcący.
O!
Ej, strzelaj ich z RPG czasami.
Jak będzie ich dużo.
Bo mamy fajne zadanie i nie wiem, co ono daje. Czekaj, czemu powiedziałam fajne zadanie i nie wiem, co ono daje? Ała, bolało. Ej, zostawię sobie tu na końcowego bossa. A skąd masz RPG-a?
A ze skrzyni.
Prawie dostałem, prawie dostałem, prawie dostałem. Strzelaj z RPG, bo zrobimy zadanie, dawaj. I tak nam się prawie na nic nie przyda. Tylko na bossa. A ja mam ammo. Pięknie, pięknie, pięknie.
Uuu. Uważaj z tyłu.
Okej, nawalam. Spokojnie.
Zniszczę domek. Czy wyleciał z niego lód?
Ale zniszczył ten domek, no powiem ci, że robi wrażenie.
Zombiakami. Mm.
Potrzebuję RPG, potrzebuję RPG, potrzebuję RPG, proszę, proszę, proszę.
O, tutaj będzie ten pani. Ja biorę drugą połowę.
Dropnij. Nie ma tu RPG.
Szkoda.
Ej, a mogę RPG?
A jeszcze jest skrzynki, jak zniszczysz ten.
Wiem, ale to jest naprawdę bardzo źle.
Masz.
O, dzięki, na tą tylko rundę go wezmę.
To ja dam, to ja będę to trzymać. I tak, i tak się zmienimy to.
Ej, mało ammo do niego. O, natychmiast otrzymujesz rakiety, no i łatwiutko.
Masz już rakiet, bo mogę ci dać.
Ej, patrz co mam, patrz co mam. Mr. Bombastic.
Bomba Fantastic. Ja zabijam tego dziewczynę z minigunem.
Tak ogólnie se leciałem tu i nagle widzę taki domek. Super domek.
Niesamowity. Cały świat z tego wiedział. Co za nowości, wiadomości.
O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Mogę po to iść i to porozwalać?
Ja szukam tej pani. Jest! Jest ta pani. Ja zabiję. Chodź tu.
Czekaj, jeden.
No kurde, uciekł mi. Ała, ała, dostaję, dostaję.
Pomogę ci. Pomagam. Strzelam w nią z RPG-a. Dostała.
Uważaj!
Ginie. Dedła. Coś z tego dropło. Katana chyba.
Katana, no! Mam katanę!
Uciekaj, uciekaj, nie nawalaj, nie nawalaj. SMG.
Weź SMG.
Okej, fajnie, fajnie. Ej, nie zabijaj ich, mogę ich wziąć, bo chcę zrobić to zadanie.
Hop, hop. Tak.
Chodźcie, chodźcie, no, no bijcie mnie, bijcie, bijcie, bijcie. Bijcie, bijcie mnie. Deadly.
Ej, to się opłaca. Mieć katanę czy mieć taranę rakietową?
Nie wiem.
Chyba katanę.
No.
Będę mieć snajpę jakby coś.
Ej, to jest niewykonalne. Oni mi się cały czas pachają, to ja wyjdę. Deadly. Dobra, nawalam w ten strój, który się respi. Próbuję sobie zrobić dużo punktów, bo postaram się pobić Polskę. Próbuję rozwalić ten ostatni.
Dobra.
Uwaga! Czy mi się uda? Jest. Mamy to. Ej, mamy mnożnik drużyny.
No, czyli mamy razy 6.
Ej, czy to będzie ta chwila, gdzie się będziemy prać z tym bossem, czy kiedy to będzie?
No, dosłownie jak czas się skończy, pójdziemy do innej miejscówki.
Aha, weź to, weź to, zrobimy tam taką barykadę.
To ja za pompę wezmę.
O, tu jest lepsza pompa. Tu jest lepszy pistolet taktyczny.
Ej, dasz mi ten kawałki potwora, to ja zenchantuję ten za epickie.
Ej, biorę to, weź RPG, weź RPG, dobra, wezmę.
Nie mogę, bo ja mam już dobre itemy.
Jestem.
Chodź, uciekajmy. Ja mam katanę, to ja mogę. Ja ich się nie boję, tylko się boję, jak mnie zabiją. Wolę spami.
Ej, help. Ginę chyba w tej rundzie. Wybijam się, wybijam się, spokojnie. O kurde, co ty zrobił?
Nie! To możemy ten, jak ja.
Aha, że przelecieć, no to ty przeleć, a ja będę się z nimi lał.
Ała, help, help. Już nie.
O, już tu jesteś.
No.
Ej, dasz mi ammo do karabinu?
Tak, zaraz. Ja mam 369 ammo do karabinu.
Ile będę mieć? Dobra, biorę to zamiast RPG. To jest bardziej opłacalne według mnie. O, double kill. Ej, wygrywamy to na spokojnie. Nie lej się, nie lej. Postarajmy się ich uniknąć.
Złoty RPG!
Co?
Złoty RPG!
Złoty?
Ta.
To fajnie. Dobra, to już jest tu. Chcę sobie ulepszyć bronię.
Kurde. Masz ammo do rakiety?
A co żeś zrobił?
Nie, bo zmarnowałam ammo na nic.
A daj mi te kostki. O gościu, ratujesz mnie.
Oj, nie to.
Nie, tego nie chcę.
I masz jeszcze to.
Dobra, mam epickie. Dobra, wygrywamy to.
A, czekaj, chodź.
Postawię tę wieżę.
Musimy ten postawić.
No wiem, właśnie o to mi chodzi.
Ty wchodź, a ja będę nawalać stąd. Od razu wyciągam karabin magnetyczny.
Ja... Masz jakiś też mi karabin, bo ja mam tylko dwa rzeczy.
Nawalam już go. Dostał.
Dostał też?
Daj, mam.
Daj mi jakiś karabin. To ja stąd wezmę.
Nawalam go. Uważaj. Dobra, ja go nawalam od tyłu. O nie, Gracjan, zepsułeś wszystko. On idzie na mnie.
O nie.
A on tam jest dopiero. Dobra, wbiję się w niego, wbiję się w niego.
Dobra.
Aha, nie trafiłem.
Help.
Pomagam, strzelam. Ale nic mi nie zadaje, jak nie jestem na blisko. O kurde. Uważaj, pomogę ci. O, ale dostałem, dostałem, dostałem od niego. Dostał w serduszko. Dobra, teraz się w niego wbiję. Raz. Albo nigdy. Aha, nie działa, nie można się w niego wbijać. Coś ze mną robi, coś ze mną robi. Jakby czymś mnie chciał przyciągać. Idzie na mnie, idzie na mnie, idzie na mnie. Ja porobię potworki, ty nawalaj bossa. Albo... Ej, ginę. Papa! 2 HP. Pożegnamy się.
Kurde.
Bo on mnie wybił idealnie do strefy. Nie nawalaj ich, nawalaj bossa.
Wiem.
Uciekaj, uciekaj, panie. RPG-iem, RPG-iem, RPG-iem.
Uciekaj. Użyj tego, użyj tego zaraz. Znowu RPG. Ja, który jeszcze przed chwilą mówiłem, że SK jednak nie dasz rady. Użyj tego! Nie, nie używaj! Straciłeś czas. Idzie strefa i się pomniejsza. Wejdź na to i go nawalaj z góry. Nie, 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 nie.
Nic.
No i twój koniec, Gracjan.
No, nie miałem szans.
No.
Dosłownie nie miałem szans.
Ale mam jakiś nowy fajny kilofik.
Nie miałem szans, widzowie.
Miałeś szansę, bo jakbyś tego nie wykorzystał, to byś mógł go jeszcze zabić.
No to kończmy ten odcinek. Druga połowa zaraz będzie. Co?
Znowu chcesz kończyć, Gracjan, już?
Nie no, żartuję. No jest te dwa odcinki przed nami.
Nie. Jeszcze raz to zrobicie?
To ten skończymy odcinek, widzowie. Tamty też skończymy 30 minut. I na ostatnim po prostu będzie 45 minut. To zaraz będzie drugi część. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dalej subskrybujecie. No i zaraz widzimy się, panowie. Nara!